Dzień dobry. Witam ponownie na moim kanale i chciałabym dzisiaj również kontynuować temat podstaw zarządzania. Chciałabym zająć się dzisiaj aspektami metod korzystnych, koniecznych, niezbędnych do rozwiązywania problemów związanych z zarządzaniem oraz poruszyć kwestię języka badań, języka zarządzania jako dyscypliny naukowej, jako procesów organizacji. Zacznę od metod do rozwiązywania problemów związanych z zarządzaniem. Otóż do rozwiązywania problemów związanych z zarządzaniem stosuje się różne metody, które ogólnie można podzielić na metody uniwersalne oraz metody specyficzne, szczegółowe. To jest charakterystyczne tylko dla, dla danej organizacji, dziedziny, czy też aspektu naukowego, aspektu badań. W organizacji każdy manager, kierownik, zarządzający jest swego rodzaju badaczem i powinien on spełniać trzy podstawowe funkcje. Pierwszą z tych funkcji jest funkcja opisowa, deskrypcyjna. Polega ona na dokładnym opisie obiektu badań, w naszym przypadku na opisie organizacji, na stwierdzeniu faktów, opisaniu problemów i w tej funkcji, w czasie wykonywania tej funkcji dobrze jest, kiedy manager poszukuje odpowiedzi na pytania, jak nazwać problem, jakie skutki może spowodować nierozwiązany problem i jak zdefiniować problem, tak by skutecznie go rozwiązać. Drugą funk- funkcją managera w ujęciu badacza jest funkcja wyjaśniająca, eksplikatywna. Przez tą funkcję manager bada przyczyny powstania problemu. Dlaczego jest jak jest, dlaczego jest tak, czym to jest dane zjawisko i co jest czym. To takie ogólne pytania, które powinien podczas wykonywania tej funkcji stawiać sobie manager. I trzecia funkcja to funkcja prognostyczna. Wykorzystuje się ją, gdy już się wie, co jest problemem i co spowodowało występowanie tego problemu, co spowodowało powstanie tego problemu. W funkcji tej dobrze jest i powinno się określić sposób rozwiązania, sposoby rozwiązywania danego problemu.
Teraz wyjaśnię, czym jest metoda w aspekcie metod do rozwiązywania problemów związanych z zarządzaniem. Otóż metoda jest to po pierwsze racjonalne i systematyczne postępowanie, które wykorzystuje się do zrobienia czegoś, do osiągnięcia czegoś. Po drugie, metoda to systematycznie i konsekwentnie stosowany sposób postępowania dla osiągania celów. Sposób naukowego prezentowania wyników zjawisk jest to metoda określona jako aspekt trzeci, w aspekcie trzecim. I teraz tak, wrócę do podziału metod na uniwersalne i szczegółowe. Metody uniwersalne, w tych metodach wyróżnia się metodę indukcyjną, która polega na wyprowadzeniu swoich hipotez i obserwacji na podstawie faktów, czyli badania zjawisk i koncentrację na faktach. Drugą z metod uniwersalnych jest metoda dedukcyjna, która przyjmuje pewne założenia wyjściowe, aksjomaty i w oparciu o te założenia zakłada pewne wnioski, ale kierując się tutaj, kierować się tutaj należy racjonalnym myśleniem. I trzecie, trzeci charakter metod uniwersalnych to wnioskowanie przez analogię, czyli szczególny przypadek wnioskowania, z którego wynikają pewne sytuacje mogące się pojawić bądź nie w procesie rozwiązywania problemów. Zakłada się dany przypadek do wnioskowania i wnioskuje na jego podstawie, czy wynikną dane sytuacje, czy też te sytuacje nie wynikną w czasie rozwiązywania problemów. Metody szczegółowe natomiast dzieli się na metody spełniające funkcje opisowe, badanie faktów, na przykład obserwacja. To może być obserwacja zwykła, kontrolowana, migawkowa, wywiad bezpośredni, kwestionariusz, analiza dokumentacji źródłowej. Dalej metody szczegółowe to metody, w których dominują analizy czynnikowe, czyli bada się każdy czynnik kolejno. Oraz metody szczegółowe to także metody wykorzystywane do formułowania metod prognostycznych, czyli są to na przykład metody programowania sieciowego. A znając różne metody rozwiązywania problemów związanych z zarządzaniem, dobry manager, kierownik, kierując się swoją intuicją, ale także nauką, może wykorzystać różne metody, może łączyć różne metody w rozwiązywaniu problemów związanych z zarządzaniem, bo w zarządzaniu, tak jak w każdym aspekcie życia, we wszystkich naukach, pojawiają się problemy, które trzeba skutecznie rozwiązywać. Przejdę teraz do języka badań.
Zarządzanie posiada język, którego poznanie jest niezbędne do określenia problemu. Najpierw trzeba skoncentrować się na tym i określić to, czym jest zarządzanie oraz czym jest organizacja, czyli przedmiot czy też podmiot badania w zarządzaniu. Język potoczny jest wieloznaczny i nieprecyzyjny, dlatego też ważne jest, żeby poznać język zarządzania i zarządzając starać się go stosować i nim kierować. W praktyce i teorii zarządzania jest wiele jego definicji. Po pierwsze, zarządzanie to sztuka realizowania czegoś za pośrednictwem innych ludzi. Po drugie, zarządzanie to proces planowania, organizowania, przewodzenia, kontrolowania, który y, służy y, oddziaływaniu na zasoby, czyli zarządzając oddziałuje się na zasoby. Po trzecie, zarządzanie to zestaw działań skierowanych na zasoby organizacji. W czwartym ujęciu zarządzanie definiowane jest jako działanie zmierzające do spowodowania funkcji innych rzeczy zgodnie z celem kogoś, kto nimi kieruje. Czyli jest rzecz, z tej rzeczy można, mówiąc kolokwialnie, wyciągnąć różne funkcje. Ważne jest, żeby dobrze tą rzeczą, czynnościami związanymi z wyciąganiem tych funkcji kierować. I po piąte, zarządzanie to oddziaływanie na zasoby organizacji dla osiągnięcia, dla osiągnięcia celów tej organizacji właśnie. I tutaj ważne jest, żeby uświadomić sobie pewien schemat. Otóż ogólnie mówiąc, zarządzanie poprzez zarządzanie, które jest złożonym, różnorodnym i wielorakim procesem, oddziałuje się na zasoby, czyli rzeczy materialne, niematerialne, jednostki organizacyjne, składowe organizacji, w tym ludzi, który, który jest szczególnym zasobem organizacji, ludzie są szczególnym zasobem organizacji i przez te zasoby, dzięki tym zasobom można osiągnąć cele. Więc ogólny schemat zarządzania to zarządzanie jako proces, metoda działania, oddziaływanie na zasoby i dzięki temu, temu oddziaływaniu i zasobom można osiągnąć cele organizacji, jednostki, czy też cele własne.
Pomiędzy zarządzaniem, zasobami i celami jednostki organizacji własnymi bezwzględnie zachodzi sprzężenie zwrotne. Zarządzanie można określić w tym schemacie jako planowanie, organizowanie, motywowanie i kontrola. Te funkcje, o nich trzeba zawsze pamiętać i stale mieć je w myślach, na uwadze. Zasoby to ludzie, rzeczy, kapitał materialny czy niematerialny i wiedza, najcenniejszy zasób. A cele to cele właścicieli, pracowników i otoczenia. A w dobrym funkcjonowaniu firmy, firmy takiej prężnej i rozwijającej się, cele to jedność trzech aspektów. Właścicieli po pierwsze, no bo wiadomo, dla właścicieli firma istnieje, pracowników, nawet i przede wszystkim, ponieważ to dla pracowników firma powinna być, mówiąc w cudzysłowie, matką, i cele otoczenia, bo to otoczenie odbiera działalność firmy. Organizacja, tak jak i całe zarządzanie, jest kategorią wieloznaczną. I tutaj organizacja jako obiekt zarządzania może mieć trzy znaczenia. Po pierwsze, organizację można traktować czynnościowo. E, znaczenie czynnościowe organizacji e, określa ją jako proces organizowania, kształtowania struktur i zdarzeń. Po drugie, e, organizacja może mieć znaczenie atrybutowe. E, jest ono stosowane wtedy, gdy mówi się o organizacji jako, jako o cesze obiektu zorganizowanego, czyli organizacja jest tak jakby częścią składową społeczeństwa, otoczenia i wtedy organizacja jest cechą obiektu zorganizowanego, szerzej pojmując szerszej organizacji, czyli społeczeństwa, otoczenia. I organizacja w znaczeniu rzeczowym, mówimy tutaj o rzeczy, która została zorganizowana i może być utożsamiana z instytucją, na przykład jest to przedsiębiorstwo. Organizacja może być również rozpatrywana jako system racjonalny, czyli yy, na przykład Bardart określa organizację jako współdziałanie między ludźmi, która jest, które jest rozmyślne i celowe to współdziałanie. Pewna grupa ludzi, rozmyślnie ukształtowana, ma z góry ustaloną strukturę i dąży do z góry określonych celów.
Organizacja jako system naturalny, czyli organizacja w tym ujęciu to kolektyw ludzi, których łączą wspólne cele, a głównym z tych celów jest cel przetrwania. I organizacja jako system otwarty, w którym organizacja to koalicja zmiennych grup interesów. Wszystkie te ujęcia systemowe występują w każdej, czy też powinny występować w każdej racjonalnej, dążącej do zdrowego działania organizacji. Więcej, idąc dalej, instytucja, organizacja jest otwarta na otoczenie i podlega jego wpływom. O otoczeniu mówiłam wcześniej. Tutaj podkreślę, że wpływ otoczenia na każdą organizację i instytucję jest bardzo ważny i trzeba się z nim liczyć. Idąc dalej, zajmę się teraz pokrótce tematem ludzi w danej zbiorowości, w organizacji, w instytucji. Żeby o danej zbiorowości mówić jako o organizacji, jej członkowie, czyli ludzie, muszą spełniać pewne cele. Otóż muszą być świadomi celowości istnienia organizacji, muszą mieć świadomość rozmyślnego charakteru danej instytucji, organizacji, czyli muszą mieć na uwadze to, że organizacja nie jest tworem przypadkowym i naturalnym, tylko powstała celowo i poprzez działanie sił pozanaturalnych. Organizacja, co ważne, jest więc tworem racjonalnym i to trzeba uświadamiać najważniejszym podmiotom organizacji, czyli ludziom. Każda organizacja złożona jest z elementów. Jest to system skomplikowany, o czym również ludzie jako podmioty organizacji muszą mieć świadomość. Najważniejsze i jedną z podstawowych rzeczy, które podmioty organizacji powinny znać i wiedzieć, jest to, że uleganie wpływom otoczenia oraz, kształ- oraz kształtowanie otoczenia to jakby cele organizacji i to główne cele organizacji. Na dzisiaj skończę ten, to te rozważania i w następnym moim spotkaniu z Państwem chciałabym się zająć otoczeniem organizacji oraz składnikami organizacji w aspekcie organizacji jako przedmiotu zarządzania. Dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Do usłyszenia.